No ale wejście faktycznie jest takie samo. A tak naprawdę value robi najwięcej na traperze to wejście, nie? <clears throat> Airi. Kurde, surwia mapa. No ale dobra. Ja byłam pod szakiem, czyli oni gdzieś tam raczej. Zrespieni. Aha. Okej. Na okno. A jakże? Czy piwnia jest w mainie? Prosiłabym. Bardzo ładnie bym prosiła. Bun. No i chuj. Z moją piwnią w mainie. Pójdziemy na hak plagi. Które są w sumie całkiem dobrze Mogłam iść do góry. Ajdź, było iść do góry. Raz, dwa. Surf stoi tam na palecie. Zrzuć to. Odbiegła! No proszę. Myślałam, że będzie stała na tej palecie. Raz. Otwórzmy sobie maina, żeby nam nic tutaj nie przeszkadzało. Biegniesz na lewo. Wiecie co? I tak straciłam chase'a. I oddało. Skręcenie w drugą stronę. Zdecydowanie oddało. To był dobry wybór. Daj mi noże. I jeszcze ładnie rozkręconego gena puściliśmy na regres. Mega oddało. Ale tutaj nie mam chyba haków plagi, a do góry boję się, że nie doniosę, więc sobie powiesimy po prostu tutaj tą megusię. Wiś, jak wygląda sytuacja? Tu ktoś kręci, na daleko nikogo nie widzę. Dobrze, Filip. Witam ponownie. A Jezus, ślepota. Okno? Góra. Ładne. Okno.
Ajdź, kurczę, blisko. Ale nie, niestety. Zdjęta Meg. Ty wlazłaś obok do szafki? Really? Mogłam wyjść z tym atakiem troszeczkę niżej. Co ty masz za palety? Oj, mi szybko geny poszły dwa tutaj. Aj, zepsułam, bo to był bardzo ładny trigen do przypilnowania, który mogłam sobie przypilnować, ale niestety. I tu cię mam. AFK Buba pozdrawia. Że ty trafiłeś na AFK Buba? To chyba dobrze, nie? Nie wiem, czy to było potrzebne. To, co tam Meg zrobiła, szczerze mówiąc. Leżysz? A, okej, Irmonka, okej. To w takim razie niezbyt dobrze, faktycznie. Hak plagi. Ogarniemy sobie. Zaczęli kręcić geny i mi się to bardzo nie podoba. Zdążę? Ograła mnie. Zostaw. Dobra, wracamy szybko tam. Noże mi daj. Cześć, Mruczek!
Chodź. A zostaw. Bardzo dobrze tutaj się podziało. Ja wiem, że oni mi tego Dwighta podniosą i podnieśli to zresztą, ale jest okej, bo stracili bardzo dużo na czasie tutaj. Więc powiedzmy wyszło w miarę okej. Oni się mega szybko ściągają. Mega szybko. Geny mam niestety bardzo ciulowo rozłożone. Chociaż... I to cię prawdopodobnie zabiło. Tak. To cię zabiło. Wbiegnięcie na górę. Masz konia! Uuu, groźnie. Jezu, dobrze, że nie spadłam na dół, bo byłoby po mnie. Hak plagi. Gen kręcony w szaku. Raz. Noży nie mam. Bardzo niedobrze. To jest ok. Bo Meg jest martwa w tym momencie. I to jest kolejny raz hak plagi. My potrzebujemy noży zdecydowanie. A cofniemy się do szaka, bo tam prawdopodobnie dwójka mi kręci. Więc wypadałoby zobaczyć, co tam się dzieje z tym generatorem. Jest Meg, która myśli, że jej nie widzę. O... Gdzie? Okej, widzę.
Okej? Okej? Okej, jest okej. Okej, jest okej, okej, jest okej. Chodź. Ktoś kręci tego gena obok. Czajcie to? Chłop normalnie przy mnie kręci gena, bo to chyba nie ta Kate. Tak, Kate kręci maina. Ja potrzebuję noży. Kot do słuchawek zaczął tulić? O Jezu. No hit. On ma lekkość w buildzie, że ja śladów nie widzę? Czy co tam jest grane? Nie, to było bez sensu. To było bez sensu. Zniszcz mi to. Nie ma co. Adrenalina, Dwight? Nie. I bardzo dobrze. Noże mi się kończą. Jezu, na ostatkach! Ostatki noży. Ostatki po prostu. A brama była otwierana tamta, przynajmniej próba. No spróbujemy dociągnąć to do 4K. Ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo ta Kate w sumie to ogarnia najbardziej z nich wszystkich, szczerze mówiąc. Za kamieniem nie. Widzę. Zacięłam się. Okej. I to wyszło dobrze. Bramy już są do otwarcia. Zakładam, że ten Dwight nie będzie próbował ściągać. Zaraz zobaczymy, gdzie on jest.
Okej, on jest gdzieś na blisko. On jest gdzieś na blisko. Tu nie. Widzę go. Będziesz ściągał. Myślałam, że już. Byłam pewna, że już. Tu jest paleta. Nie ma! Nie ma tu palety. O nie! Brak noży! Brak noży, co jest? Shit, ona zawróci po niego. Ona zdąży. Zdążysz po niego wrócić. A ty nie próbujesz. Najgorsze jest to, że ja później Dwighta nie znajdę, nie? Nie ma szans na to. Bo jego już pewnie dawno nie ma tam, gdzie był. 100%. Trochę ta gonitwa bez noży jest bez sensu w moim wykonaniu. Tak szczerze mówiąc. Bo robimy Trickstera M1 Killera. Ale tutaj ty już nic nie masz. Pytanie, gdzie jest teraz Dwight? Pytanie, gdzie jest teraz Dwight? Ja potrzebuję Kate na haku. Ja nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Wiecie, co będzie hitem? Jak chłop znajdzie hacza na hucaku. To będzie hit. Serio. No. O, Dwight, cześć. Miło, że nie znalazłeś hacza. Ale wierzga. Solidnie wierzga. <laughs> Gdzie był hacz w takim razie? GG.